Cześć, witam was serdecznie, z tej strony sierżant. Widzicie tu ciemność, ten mrok? A, muszę tam wejść, dobra. Zakładam kamerę na głowę. Kamera założona, więc możemy iść eksplorować. Tutaj już widać jakiś od kominów najprawdopodobniej, albo wentylację. A tam dalej tunel się ciągnie. I zobaczymy, co w tym tunelu. Drzwi. Jakaś skrytka mała. Z pająkami. Tutaj drzwi od tej skrytki najprawdopodobniej. I echo się niesie. Straszne. Spójrzcie. Drzwi są zamykane. Wystarczyło przekręcić tą wajchę. I te dwa cyngle wbijały się jakby w ścianę tu po bokach. I tak na tym polegał mniej więcej mechanizm zamykania takich właśnie drzwi. Tutaj u góry jest takie samo. Zobaczymy, czy jeszcze działa. Może gdyby się uparł człowiek. Nie, nie chcę drgnąć. Dobra, ale to działa tak po prostu, że tam jest koło zębate. Jak się tym poruszy, to te dwa zamki się wbijają w drzwi i nie da rady po prostu otworzyć. Tym bardziej, że drzwi są stalowe. A tutaj na dole jeszcze tak ogólnie mamy pełno rdzy, jak możecie zauważyć. I wiecie, skąd tutaj się wzięła ta rdza? Ano, wzięła się stąd, ponieważ że ten bunkier był do pewnej odległości tutaj zalany, do pewnej wysokości, jak widzicie. Jak mamy tutaj ścianę, to ściana od pewnego poziomu jest ciemna, ciemniejsza i bardziej zniszczona. I to jest właśnie spowodowane efektem korozji, z czego tu macie korozję metalu, a tu macie korozję części metalowych oraz betonu, z którego jest wykonany schron. Jak widzicie, żelbeton. Tak, i możecie tutaj również zobaczyć, że dawniej woda sięgałaby mi prawie do pasa. No dobra, pas mam tu 30 cm poniżej pasa.
Trochę powyżej kolan. A tu mamy najprawdopodobniej przedsionek, ponieważ są tu dwoje drzwi. Dwoje drzwi, jedne osłaniają po prostu, jakby się ktoś chciał... Wow, to się jeszcze rusza. Proszę, nie przyrdzewiało na stałe. Jakby ktoś chciał się dobrać, tam dojść dalej za drzwi, to musiałby najpierw przebić się przez te drzwi. A jakby się przebił, to musiałby się przebić jeszcze przez te drzwi. Takie same widzieliśmy już w schronie w ZNTK tutaj, tak więc myślę, że nie muszę wam ich jakby za bardzo opisywać. Mechanizm działania po prostu podobny, tylko że tutaj zamiast pokrętła, które wbija w drzwi jakby takie dwa haki, tu ich nie ma, to po prostu się to zasuwało za tą blachę i też trudno było otworzyć. Albo w ogóle otworzyć się nie dało. Nie ma tutaj nic już, oprócz pająków, a tutaj mamy drzwi zamknięte, wejście zamknięte i ławkę. Aj, boli w palce ta rdza. Tak, drzwi zamknięte, zakratowane. Więc co jeszcze mogę wam opowiedzieć o tym schronie? Oczywiście było tutaj światło. Tu macie taki... Teraz się już takich nie spotyka, albo spotyka się je, ale w dawnych miejscach. Tu było pokrętło, którym po prostu włączało się światło. Jak ktoś jest no trochę więcej ma lat niż ja, to takie jeszcze pamięta, bo niedawno po prostu jeszcze takie były, jakieś 20, 30 może lat temu. Do tego był podłączony kabel, który biegł gdzieś tutaj do góry po suficie i był podłączony do lampy, z czego nie widzę tutaj miejsca na lampę. Może tu gdzieś była i odpadła. Ale pokażę wam to na innym przykładzie. Na przykładzie lampy, która jest nadal sprawna, w sensie sprawna o tyle, o ile po prostu wygląda na nadal sprawną. O, tu spójrzcie. Odnośnie tej lampy wam pokażę. Gdyby podłączyć kabel, może żarówkę wymienić, to myślę, że nadal dałoby radę funkcjonować. Tutaj spójrzcie, wystarczyłoby kabel. Tak właściwie nie wystarczyłoby, po prostu tak było. Kabel biegł tutaj po ścianie, od boku, bok i tam biegł dalej. Widzicie? Tu są te paski takie. W tym miejscu tutaj biegł kabel i on biegł aż do wejścia, z tego co widzę. I gdzieś tutaj według mnie powinno być teraz włącznik, powinien tu być. Ale nie widzę miejsca na włącznik, więc nie wiem, co się stało. Może był gdzieś po prostu w innym miejscu, ale tak to mniej więcej wyglądało, jak wam przedstawiłem.
Można by się jeszcze trochę skupić na temacie tych wywietrzników. Otóż nie jestem pewien dokładnie, czy to były tylko wywietrzniki, a mianowicie mógł to być również piec. W takim sensie, że tutaj się po prostu wrzucało węgle, podpalało, to się paliło. Oczywiście tam wszystko trzeba było zrobić, żeby to się rozpaliło najpierw, ale to nieważne. I tu był wywietrznik, który się zamykało. Jakby się komin zatkał, to można było przepchać. Słuchajcie, to są moje domysły tylko, ale albo to jest wentylacja, albo to jest swego rodzaju piec. Co dokładnie to jest, to no, trudno mi stwierdzić po samym wyglądzie. Musiałbym zobaczyć po prostu z zewnątrz, z góry. W sumie wiecie co, z zewnątrz zobaczyć to jest całkiem dobry pomysł. To co, chodźcie na zewnątrz. O, ale po drodze jeszcze wam powiem, że w takich schronach właśnie zazwyczaj, żeby nie były zalewane, były otwory. To co prawda nie jest taki otwór, bo to były takie duże, szerokie, na planie kwadrata najczęściej klapy podnoszone i tymi klapami ściekał nadmiar wody do systemów kanalizacyjnych znajdujących się pod spodem schronu. O rany, słuchajcie, tutaj cieknie woda przy budynku obok, a ja się tak wystraszyłem, myślałem, że to kroki psa są, bo takie rytmiczne, takie jakby piesek biegł. O kurde. Uff, nawet kamerę zgubiłem, to macie tam nagrane wszystko, jak uciekałem. Dobra. Ale wracając, zobaczcie. Primo wejście do schronu jest po dwóch stronach, co również jest ciekawym aspektem budowlanym takich miejsc. I co również tutaj macie? Macie tutaj Zawiasy, na których były żelazne, metalowe drzwi, wrota, przez które wchodziło się do wejścia, do wnętrza fortu. Przepraszam, zawsze jak mam coś z umocnieniami wojennymi, to z przyzwyczajenia mówię do was fort, ale to zazwyczaj nie były forty, tylko to były po prostu schrony, bunkry. Coś w tym stylu. Tak, i tu mamy również część tego schronu, a mianowicie jest to nic innego jak budka. Taka, w której można było siedzieć. Z tego co widzę, nie ma okienek strzelniczych, bo są za wąskie szpary, ale przez takie okienka można było obserwować, co dzieje się na zewnątrz. Tu macie komin. Prawdopodobnie z tego miejsca, które wam pokazywałem, odprowadzający po prostu no, wszystko co się dało odprowadzał. Tu słyszałem jakieś głosy. Ktoś zaczął przeklinać, więc wydawało mi się, że krzyczał do mnie. Nie wiem, czy wyszło na nagraniu, ale to brzmiało mniej więcej tak. Do domu kur, a nie coś tam, coś tam. Nie dosłyszałem. Więc no, tak. Historia ciekawa. Najpierw myślałem, że biegnie pies. Potem słyszę jakieś głosy. Zobaczymy zaraz, czy faktycznie ktoś tam był, tylko cicho.
Głos dobiegał jakby stamtąd. Z tamtej części budynku. Tego tu obok. No dobra, słuchajcie. Idę jeszcze nagrywać inne filmy. Tak więc muszę się na razie z wami pożegnać i powiedzieć wam, żebyście zasubskrybowali kanał. Tak ogólnie to mam nadzieję, że wam się film podobał. Bo ocencie sami po prostu w komentarzach. Ja nie będę wam mówił, bo co? Po prostu ocencie sami, komentujcie, lajkujcie, pomóżcie rozwijać się kanałowi. Byłem i widziałem. Klasyczne pożegnanie. Ja się odmeldowuję. Cześć.